Judaszu, a więc jesteś. Czy podtrzymujesz swoją decyzję w sprawie Galilejczyka? Witam. Ja gram postać arcykapłana, ponieważ chcę pokazać, jak łatwo przekupić pieniędzmi ludzi i zabić w nich wiarę w dobro drugiego człowieka. Dlatego w tych czasach uważam, że nadal ma to miejsce. Dla niektórych będzie to czasem na zastanowienie się.
Jesteś królem żydowskim?
Witam wszystkich serdecznie. W tym misterium pasyjnym gram postać Piłata. Chciałbym wszystkich tutaj nas oglądających prosić o to, aby w współczesnym świecie nie umywali rąk od wszelkich potrzebujących osób.
Witam serdecznie. Jestem Janem. Dla mnie misterium to wielkie przeżycie, bo stojąc wraz z Maryją przy krzyżu, stoję nie tylko w czasie tego misterium, ale codziennie służąc przy ołtarzu pańskim, przeżywając mękę, pamiątkę męki i śmierci Jezusa Chrystusa.
Udział w tej inscenizacji i rola Maryi to dla mnie olbrzymie wyróżnienie. Dzięki temu mogę na swój sposób, tak prywatnie, rozważać mękę Pana Jezusa, patrząc na nią poprzez oczy Maryi, jako matki współcierpiącej.
W inscenizacji Drogi Krzyżowej gram postać Jezusa Chrystusa. Wraz z kolegami i koleżankami przedstawiamy wydarzenia, które działy się przed 2000 lat w Jerozolimie. To wydarzenie pozwala poczuć nam charakter pasyjny zbliżających się świąt wielkanocnych.
Bardzo cieszę się tą niecodzienną i niezwykłą inicjatywą przygotowania Misterium Męki Pańskiej. Obraz niewątpliwie jest ubogaceniem każdego słowa, dlatego ufam, że zarówno dla samych artystów, jak i dla wszystkich, którzy będą uczestniczyć w tym misterium, będzie to okazja, aby jeszcze bardziej pochylić się i niemalże dotknąć tej niesamowitej tajemnicy męki Pana Jezusa.
Dzięki wielu wspaniałym ludziom, ich wielkiej pracy i zaangażowaniu mamy możliwość w tym roku zorganizowania Drogi Krzyżowej inscenizowanej w parafii pod wezwaniem świętego Stanisława Kostki w Sowlinach. Serdecznie wszystkim dziękuję i zapraszam.
Bardzo serdecznie zapraszamy na Misterium Drogi Krzyżowej 31 marca, w piątek przed Niedzielą Palmową w naszym kościele. Rozpoczniemy to wydarzenie Eucharystią o godzinie 19, natomiast misterium rozpocznie się około godziny 19:30. I w ten sposób wejdziemy w przeżywanie tajemnic Wielkiego Tygodnia, tajemnic Triduum Paschalnego, które jest centrum naszego życia chrześcijańskiego.